Dzień dobry Państwu.
Wielkie brawa!
Proszę Państwa, bardzo dziękuję za przybycie. Jak zwykle nie mam przygotowanych żadnych przemów i nie mam programu. I tu następuje cięcie mediów. Mimo iż mówię dalej, ale mam strategię zmiany państwa. Tego już nie puszczają. Po co? Trzeba dalej manipulować narodem. Trzeba dalej pokazywać, że państwo to oni, a nie my. To oni są arystokracją, my mamy być, pełnić rolę parobków. My mamy czekać na ich obietnice wyborcze. Od ćwierć wieku, od dwudziestu pięciu lat słucham ich obietnic. Pokażcie mi chociaż jedną partię polityczną, która spełniła swoje obietnice wyborcze. Jedną w ciągu dwudziestu pięciu lat. Pokażcie. Daliśmy się sprowadzić do poziomu niewolników, baranów, które można kupić obietnicą. Dostaniecie worek ziemniaków, druga partia mówi, a my dorzucamy dwa worki kaszy. I my to łykamy. Dopóki nie zmienimy konstytucji, dopóki nie napiszemy nowego prawa, będziemy szli w przepaść. Ten Sejm, który będzie obecnie, wkrótce, który będzie wkrótce, ten Sejm musi być konstytuantą. To musi być Sejm, który zmieni prawo w Polsce. Inaczej przestanie istnieć nawet teoretycznie. Nie będzie. Zostaną wydrenowane pieniądze do końca. Obce korporacje, obce banki wyprowadzą wszystko. Będziemy tylko i wyłącznie tanią siłą roboczą. Będziemy się wyludniać. Będziemy wyjeżdżać do Irlandii, Anglii, Stanów Zjednoczonych, Kanady. Będziemy opuszczać swoją ojczyznę, ponieważ tutaj nie będzie warunków do realizowania naszych talentów, naszej pracowitości, naszej sumienności, naszej energii. My jesteśmy debeściaki. Naprawdę. Jesteśmy najwspanialszym, jednym z najwspanialszych narodów świata. Najbardziej pracowitym, najbardziej sumiennym, najbardziej sprytnym.
Dopóki nie zmienimy konstytucji, będziemy szli w przepaść. Mamy strategię. Strategia jest oparta na trzech filarach. Przywrócić, musimy przede wszystkim przywrócić kontrolę obywateli nad państwem. Musimy przywrócić kontrolę obywateli nad pieniędzmi i musimy przywrócić bezpieczeństwo państwu.
Śpiewamy wszyscy.
Choć mówią, że lepiej nie będzie, choć mówią, że lepiej już było, to wiem, że jeszcze została jedynie wielką miłość. I musisz, Panocku, to wiedzieć i weź se do serca głęboko, że braknie miejsca dla ciebie, jak Polska długo szeroko. Z góry lepiej syczko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, łobocy zwozny panocku, nikt już jej nie zatrzyma. Z góry lepiej syczko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, łobocy zwozny panocku, nikt już jej nie zatrzyma. I nie śmiej się z nas, my głupi, że my nie dzisiejsze Poloki, ty tego nie zrozumiesz, bo my zostaniemy tacy. I musisz, panocku, to wiedzieć, że nawet jak wolny wieje, my jeszcze mamy wiarę, my jeszcze mamy nadzieję. Z góry lepiej syczko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, łobocy zwozny panocku, nikt już jej nie zatrzyma. Z góry lepiej syczko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, łobocy zwozny panocku, nikt już jej nie zatrzyma.
A jak zejdzie z Giewontu lawina, owocy z wosny panocku, nikt już jej nie zatrzyma. Skoro lepiej syćko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, owocy z wosny panocku, nikt już jej nie zatrzyma.
Wielkie brawa! Zespół Krywan! Nasi kandydaci Paweł Kukiz.
Słuchajcie, jedno jest pewne. E, jesteśmy pierwszą siłą w Polsce od czasów Solidarności. Pierwszą siłą, która daje nadzieję na uratowanie ojczyzny. My musimy to wygrać. My nie mamy innego wyjścia. Zresztą jeszcze inaczej, źle powiedziałem. My musimy osiągnąć cel, bo myśmy już wygrali. Myśmy wygrali z sumienia. To jest bardzo ważne. Pamiętajcie, cokolwiek się nie zdarzy, czyli jeżeli nie zdobędziemy najwięcej głosów w parlamencie, cokolwiek się nie zdarzy, my mamy czyste sumienia i spokojnie możemy mówić, będziemy mogli mówić naszym potomkom, my jesteśmy, byliśmy, jesteśmy i będziemy bojownikami. I tyle. Cała filozofia.